Agent Tomasz.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Raport wakacyjny, raport z Polski, odcinek drugi, pierwszy w sierpniu 2013. Znajdujemy się na ławce osiedlowej w parku z Pawłem Tobołą Petrkiewiczem, którego możecie znać, jeśli kupujecie książki na Multibooku albo czytaliście dzieła zebrane Bastiata, które niedawno wyszły jako audiobook. Mogliście też słuchać audiobooka dzieł wybranych Bastiata, bo to nie były wszystkie dzieła Bastiata. Ja mam przygotowane pytania dla Pawła, natomiast chciałem zacząć od pewnej nowinki, która dzisiaj wyszła w wiadomościach i chciałbym złapać jego <laughs> reakcję na ten temat. Dowiedzieliśmy się, że Organizacja Narodów Zjednoczonych, tak zwani onaziści, wreszcie potwierdzili termin szczytu klimatycznego w Polsce i będzie on wypadał 11 listopada w tym roku. Jest to dziwna informacja pod wieloma względami. Chciałbym, Pawle, <laughs> żebyś się do niej ustosunkował.
No, wydaje się, że wypadło dokładnie wtedy, kiedy miało wypaść.
Że będzie tak globalne ocieplenie, tak ciepłe, że w listopadzie będzie tutaj...
Tak, dokładnie właśnie 11, święto Niepodległości.
A nie dziwi cię to, że zazwyczaj onaziści organizują swoje spotkania w Cancun, na Majorce, w takich miejscach, gdzie naprawdę globalne ocieplenie czuć za oknem, gdzie szybko się lód w drinkach topi, a tym razem listopad, Warszawa.
Kiedyś swego czasu Wacław Klaus, jak był prezydentem Republiki Czech, występował właśnie w budynku Organizacji Narodów Zjednoczonych, bodajże w Nowym Jorku. Chyba w Nowym Jorku.
Tak, to jest Nowy Jork.
I powiedział, żeby zacząć walkę z globalnym oziębieniem od tego, żeby wyłączyć potworną klimatyzację, która działała w tym właśnie budynku. Tak? No więc tak, więc może dlatego właśnie w listopadzie w Polsce z tych samych powodów, dla których Klaus to mówił.
Czeski humor to się nazywa. Nie będzie trzeba klimatyzacji włączać.
Tak, nie trzeba będzie klimatyzacji włączać, będzie...
Bo zazwyczaj te spotkania były dosyć długie, natomiast same problemy dotyczące klimatu i różnych innych, prawda, cap and trade i różnych innych programów, to zajmowały jakiś procent, tak jak mniej więcej na szkoleniach dla dentystów jest.
No, nie uczestniczę, to nie wiem. Myślę, że można patrzeć z perspektywy takiej bastiatowskiej, co widać i czego nie widać. Właśnie dojrzeć to, czego nie widać, że władze Warszawy, czy też rząd będzie chciał upiec dwie pieczenie na jednym ogniu, czyli z jednej strony jakąś tam międzynarodową imprezę, prawda, że to splendor dla Polski, dla Warszawy jak Euro 2012, bo to podejrzewam, że to nie jest jednodniowa, tylko pewnie jakaś co najmniej tygodniowa, prawda, impreza, bo w ciągu Jednego dnia nie da się wszystkiego przedyskutować, prawda?
Klimat to jest poważna sprawa, tam jest dużo do podziału stopni Celsjusza.
No, bardzo poważne, oczywiście, że tak. Szczególnie, że jak przypomnę sobie w maju bodajże na wszystkich tych portalach takich opiniotwórczych typu Onet, Wirtualna Polska było, że w tym roku nie będzie lata w Polsce. Chciałem zauważyć, że w Warszawie od bodajże 3 tygodni nie spadł deszcz i temperatury się utrzymują powyżej 25 stopni Celsjusza. Jutro i pojutrze ma być 35 w cieniu, więc no, to jest bardzo ciekawe. Natomiast dwie pieczenie na jednym ogniu to, że z jednej strony właśnie będzie ważne wydarzenie, którym będzie można się pochwalić i tak dalej, a z drugiej strony zjedzie się całe to lewactwo, które nie uznaje zdobyczy kapitalizmu, a przyleci do Warszawy samolotami,
Zmówi się na Facebookach i iPhone'ach
zmówi się na Facebookach i tak dalej i przyjedzie zrobić przeciwwagę, bo w zeszłym roku się nie udało, o ile 2 lata temu przyjechało wsparcie z Niemiec, prawda, gdzie tam latali ze sprzętem po ulicach Warszawy, o tyle rok temu z Kretesem Lewica przegrała, co sama podkreśliła, że nie dali rady, za mało ich było i tak dalej.
Antify słynnej, to...
No więc chcą wyciągnąć jakąś lekcję.
Już lecą, nie wiem, czy słyszysz, ale to już pierwsze B-52 według mnie to jest.
Tak, już pierwszy <laughs> samolot przed listopadowym szczytem. Chcą wyciągnąć jakieś lekcje z bolesnej klęski i się przygotowują, no. Pogratulować.
To będzie dużo, bo to są ci tak zwani altermyśliciele.
No, 38 milionów to jednak mimo wszystko więcej, no.
Wybierasz się na manifestację po którejś ze stron, <laughs> że tak powiem.
11 listopada na początku na pewno w biegu niepodległości pobiegnę, a potem jak przeżyję, to pewnie się wybiorę, tak? Oczywiście, bo wiadomo,
Nie bardzo kręci przyjechać specjalnie do Polski na 11 listopada, bo zazwyczaj 11 listopada to już jest dobra okazja, ale jeszcze jak w tym roku ma być szczyt klimatyczny, to już jest <laughs> przerasta, że tak powiem.
no będzie ciekawie, będzie ciekawie, no.
Będzie na pewno ciekawie. Wspomniałeś o Bastiacie, więc wróćmy na moment do wydawnictwa PROHIBITA. Bastiat, dzieła zebrane niedawno, słuchacze podcastu Agent, jak i też słuchacze innych podcastów mogli kupić audiobooka, którego razem wyprodukowaliśmy. Niedługo wyjdzie nowy audiobook. Nie wiem, czy możemy już mówić o nowym audiobooku?
Chyba tak.
Myślę, że tak. No dzisiaj podpisaliśmy umowę, to w zasadzie <laughs> można mówić.
No, chyba tak. Można mówić już otwartym tekstem.
Henry Hazlitt.
Cofnięcie czasu.
Cofnięcie czasu. Cofnijmy się w takim razie do momentu, w którym zaczynałeś z wydawnictwem. Od czego się zaczęło? Co to jest PROHIBITA? Jak się zaczął pomysł?
Pierwotnie zaczęło się od współpracy z wydawnictwem Arwil, gdzie tam chciałem wydać jedną książkę, która wydawała mi się dosyć ważna. I to była pierwsza książka Moja wizja Ameryki Ronalda Reagana, czyli zbiór przemówień, gdzie w 2004 roku po śmierci Reagana stwierdziłem, że należy jakoś upamiętnić prezydenta przychylnego Polsce, prezydenta antykomunistę, prezydenta, który się przyczynił do upadku komunizmu, i z kolegami ze studiów razem Wydaliśmy tę książkę. Wtedy poznałem, współpracowałem z tym drukarnią Arwil, z wydawnictwem, więc stwierdziłem, że dla jednej książki nie ma sensu zakładania jakiegoś oddzielnego bytu, jakiegoś płacenia ZUS-ów i tak dalej, więc u nich to po prostu wydałem. Potem przyszło, że po tym sukcesie jakimś tam względnym tej książki, że trzeba wydać następną i następną i następną i tak do 2007 roku się to jakoś tam toczyło. Potem w tym roku stwierdziłem, że trzeba się trochę usamodzielnić i założyłem własną firmę, wydawnictwo PROHIBITA, księgarnię Multibook. No i tak od 6 lat to się ciągnie.
Który biznes ciągnie który? Czy Multibook ciągnie Prohibitę, czy odwrotnie?
Zespół naczyń połączony, jedno ciągnie drugie, drugie ciągnie pierwsze i razem z kopyta do przodu.
Teraz tak, zadam ci pytanie, o którym troszeczkę już rozmawialiśmy wcześniej, ale jak przeglądałem pozycję na Multibooku i dobrze znam też, że tak powiem, repertuar Prohibity, to widzę dwie myśli, które tam rządzą. Niektórzy mogą powiedzieć, że na Multibook to jest taka księgarnia dla moherów, bo jest bardzo dużo rzeczy związanych z PiS-em, a nagle wychodzą rzeczy Rona Paula, nagle wychodzi Bastiat, nagle wychodzi Hayek. W jaki sposób połączyć Glińskiego z Hayekiem?
Jedno nie wyklucza drugiego. A być może jest jakaś tam droga, gdzie te dwie myśli się ze sobą spotkają, a z pewnością kiedyś muszą się spotkać, bo jak mówił Bastiat, czy może właściwie nawet nie Bastiat, a Tocqueville, że kiedyś w budżecie musi się takim socjalnym jak w Polsce skończyć po prostu pieniądze i wtedy nie ma już liberalnego czy antyliberalnego rządu, tylko ten rząd zaczyna po prostu łapać za kieszenie podatników i wtedy się ideologie jakieś kończą i zaczyna się zamordyzm po prostu. I tutaj ja bym widział, że w momencie, gdy, bo ten rząd, który obecnie jest rządem z pewnością tragicznym, ale pytanie, co będzie, jak ten rząd w końcu się skończy, a kiedyś musi się skończyć, bo każdy rząd się kiedyś kończy. Pytanie jest, co dalej i co wiele wskazuje czynników, że tym kolejnym rządem będzie może nie profesora Glińskiego, ale kogoś z tej opcji, przez którą jest popierany profesor Gliński. Pytanie, co się wtedy stanie? Czy będziemy dalej brnąć w tym samym kierunku? Właśnie przejmie, powiedzmy, rząd dusz przewodniczący Duda i jego ferajna, czy też pójdziemy w takim bardziej zdroworozsądkowym kierunku. Wydaje się, że jest szansa do pewnego stopnia, żebyśmy poszli jednak w tym kierunku zdroworozsądkowym, bo lata 2005-2007, żeby daleko nie szukać, były okresem względnego jakiegoś tam odciążenia podatników od nadmiernych danin podatkowych. Przypominam, że rząd Kazimierza Marcinkiewicza, kiedy baryłka ropy na tych światowych giełdach osiągała jakieś tam gigantyczne 120 czy 130, czy nawet może 150 dolarów, obniżył akcyzę na paliwo, prawda, dzięki czemu można było tankować za 3,50 czy za 3,90, a dzisiaj tankujemy za 5,40 i się cieszymy, jak gdzieś można zatankować za 5,20.
Ale PiS jaki jest teraz, no każdy widzi, że tak powiem. No widać Dudę, no.
Tak, ale trzeba dostrzegać to, czego nie widać, więc tak, więc będąc przy dobrej woli, aczkolwiek ja nie jestem jakimś tam hiperzwolennikiem PiSu, czy w ogóle jakoś chcę abstrahować od tego takiej bieżączki politycznej, to jakoś specjalnie bym nie przykładał do tego wagi, bo jest to retoryka wyborcza, tak?
Czego nie widać.
I w demokracji ja wydałem jako wydawnictwo PROHIBITA książkę Kinalta Ledina Demokracja opium dla ludu, gdzie on bardzo dobrze tłumaczy właśnie zasady, jakimi rządzi demokracja i że no jest to ustrój, jaki jest, więc chcąc bawić się w ten ustrój, trzeba dostosować się do panujących w niej realiów i być może PiS się do niego dostosowuje, a w rzeczywistości sobie myśli zupełnie co innego. Nie można tego wykluczyć, <laughs> ale oczywiście być może traktuje to serio i wtedy to jest niebezpieczne.
Zadam takie w takim razie jedno pytanie, jedno z ostatnich, czy może mieszanie literatury przeznaczonej w zasadzie do czytelników, którzy głosują na PiS, bo powiedzmy, że książka Przemysł Pogardy czy felietony Zybertowicza będą kupowane przez ludzi, którzy głosują na PiS. Czy wrzucanie tego do jednego worka, jeśli można tak powiedzieć, do jednego spisu treści, z Bastiatem, Hayekiem, Hazlittem na przykład, nie jest jakąś taką próbą pokazania przeciętnym głosującym na PiS ludziom, że jest też taka literatura, że my jesteśmy w jakimś takim wspólnym obozie i troszeczkę ich wyedukowania ich, że można też myśleć troszeczkę inaczej, że można patrzeć na to, czego nie widać na przykład.
Można tak traktować, że jest to jakaś misja połączenia wody z ogniem. Ja generalnie przede wszystkim czym się kieruję wydając książki, to pierwsze kryterium, że książki muszą być prawdziwe, to co pisał Józef Mackiewicz, czyli że jedynie prawda jest ciekawa. To jest podstawowe kryterium, a po drugie muszą być ciekawe, no bo jak z kolei mówił Ronald Reagan, że nie jest sztuką mówić, ważne, żeby nie zanudzić słuchacza, a w tym wypadku nie zanudzić czytelnika, więc do mnie dosyć sporo ludzi się zgłasza z jakimiś, prawda, książkami, propozycjami wydawniczymi, gdzie on mi przyśle dopiero pierwszy tom, ale to będzie trylogia i prawda, a pierwszy tom ma 500 stron i właściwie nie wiadomo, o czym jest nawet ten tom. I oczywiście można to wydawać, tylko pytanie jest po co, a książki muszą być ciekawe i coś wnosić. I z tej perspektywy, czy analizy i komentarze profesora Zybertowicza wydają się być po latach, że w większości były jednak trafne. Ocena takiej zakulisowej rzeczywistości Polski, to ja bym nie powiedział, że to jest pisane z perspektywy pisowskiej, to jest pisane z perspektywy socjologa, który jest aktywnym uczestnikiem życia publicznego, który lubi konfrontację. Ja odbyłem z nim ponad 50 spotkań autorskich, gdzie on wręcz zapraszał. Na przykład w Sochaczewie było spotkanie, gdzie zaprosił jakiegoś ważnego zwolennika i znanego zwolennika Platformy Obywatelskiej i co się okazało, że on poddał krytyce publicznie jego książki po wystąpieniu profesora Zybertowicza i w ogóle kilku ludzi, zanim jeszcze w ogóle on wystąpił, wyszło z sali, bo stwierdziło, że w ogóle nie będą go słuchać. No jeżeli nie chcemy słuchać argumentów, no to świadczy o jakiejś tam niskiej wrażliwości czy takiej klasie politycznej, tak? A potem buczenie, czy niezgadzanie się, czy brak argumentacji, jakieś tam krzyki, czy ostentacyjne gesty wobec tego człowieka, który poddaje krytyce, czy lepszy, czy gorszy, to już inna sprawa, ale w ogóle, tak? Umiejętność dyskusji, no to z tej perspektywy wydaje mi się, że teza profesora Zybertowicza o tym, że jest Polska podzielona jakoś i my nie potrafimy, tak, jedni są zdrajcami, drudzy są patriotami i my albo taką łatkę przydzielamy, że ktoś już jest zdrajcą i koniec, kropka i nie ma szansy na wrócenie, no jest pewnego rodzaju grą do pustej bramki, bo my powinniśmy wyciągnąć rękę wobec tego nawet tak zwanego leminga, czy próbować z nim dyskutować, czy wysłuchać przede wszystkim tej drugiej strony, a nie gdy słuchamy drugiej, to albo wychodzimy, a właśnie albo się tak zachowujemy, więc z tej perspektywy te spotkania były bardzo pouczające i dające, że oczywiście jest jakaś tam część otumaniona przez obecny establishment, przez te media, TVN24 i tak dalej, ale duża część społeczeństwa jest zagubiona i do końca nie wie. I jeżeli my ich traktujemy a priori jako zdrajców, czy jako nieprzychylnych, no to sami sobie wbijamy tak naprawdę gola do własnej bramki. I ja bym nie powiedział, że to jest jakaś tam propisowska, to jest raczej propolska książka po prostu. Jak ktoś czuje ten pociąg do Polski, to jest dobrze, a z drugiej strony ja podarowałem profesorowi Zybertowiczowi dzieła zebrane Bastiata. Profesor się zainteresował Hayekiem, więc No nie mówmy
I to jest fajne i to mi się bardzo podoba na przykład, bo ja mam trzy rodzaje znajomych na Facebooku. Ja przez Facebooka to testuję. Ludzie, którzy głosują na PO i nie znają się na ekonomii, ludzie, którzy głosują na PiS i nie znają się na ekonomii, oraz trzecia grupa ludzi, którzy znają się na ekonomii.
i nie głosują na nikogo.
I najczęściej nie mają na kogo zagłosować. Natomiast ci, którzy nie znają się na ekonomii, ale głosują na PiS, znaczy nie, to nie muszą być ignoranci, to są ludzie na przykład bardzo zainteresowani historią, ale których na przykład ekonomia w ogóle nie interesuje i są w stanie powtórzyć pewnego rodzaju klisze typu państwo powinno dopłacić, wydrukować pieniądze, coś takiego. To nie znaczy, że ich nie szanuję, po prostu ekonomia nie jest ich konikiem. Oni bardzo często linkują jakąś książkę, która jest z Multibooka albo Prohibity, dlatego zwróciłem uwagę, że to to środowisko, a nie platformersi, nie tam, jak to się nazywa, tam Lemingrad, <laughs> teraz tak się mówi. Dawno nie byłem się, niedawno dowiedziałem, że tak się mówi na jedną dzielnicę w Warszawie. To ci, którzy głosują raczej na PiS, linkują multibooki Prohibite i fajne jest to, że przy okazji można na tych książkach, na tych stronach zobaczyć, że książką miesiąca jest hazlitt, Bastiat, coś takiego. I bardzo bym się cieszył, jeśli oczywiście ludzie, którzy są zainteresowani Polską jako zjawiskiem w zasadzie można byłoby powiedzieć, przeczytają sobie Hayeka i nie będą mówić, że nie przeczytam Misesa, bo był na przykład Żydem z Galicji, tylko coś takiego, bo też się zdarzyły takie sytuacje, że ja Misesa nie. Jeszcze chciałem zadać pytanie zasadniczo o tym, czy rozwija się rynek książek wolnościowych ogólnie pojętych.
Śmiało.
Na przykładzie wydawnictwa PROHIBITA, taki tytuł magisterskiej pracy mógłby być.
Nie wydaje mi się, żeby informacje o śmierci książki były prawdziwe. Ja generalnie jako przedsiębiorca nie mogę narzekać, bo mi jakoś przedsiębiorstwo się powoli rozwija, aczkolwiek ja nie korzystam z żadnych dotacji, programów unijnych, programów rządowych, tam rozwoju i promocji czytelnictwa. Trzymam się od tego jak najdalej i sam po prostu na chłopski rozum prowadzę sobie biznes, który mi się rozwija powoli, powoli. Nie jest to jakieś tam ogromne skoki, ale nie mogę narzekać, że mi się zwija, wręcz przeciwnie, mi się rozwija. Ale bez żadnych kredytów, bez żadnych tam zapomóg i tak dalej. Właśnie lektura ileś tam lat temu prostych pamfletów Bastiata pozwoliła mi na jakiś tam samodzielny ogląd sytuacji, podejmowania decyzji, dostrzegania tego, czego nie widać na pierwszy rzut oka i patrzenia na jakieś perełki, które są na rynku, których nikt inny nie chce dojrzeć, a ja tam dostrzegam jakiś potencjał i tyle. I wydaje mi się, że nie jest aż tak źle, jak się mówi.
No nie wiem, na przykład wprowadzenie VAT-u na książki. Summa summarum koszty poboru tego VAT-u są większe niż wpływy z tego VAT-u, co okej, no. Było do przewidzenia, ale nikt nie chciał przewidzieć, tak? Natomiast sam biznes nie jest aż taki ciężki w prowadzeniu, jak człowiek chce, ma jakąś tam pasję, to prowadzi i jazda do przodu, a nie tam się przejmować i nie oglądać się za nikogo. Trzeba robić swoje i jak będą chcieli wykończyć, to wykończą, a jak pozwolą, to trzeba działać i tyle. No.
Dobra, a propos jazdy do przodu i ludzkiego działania, ostatnie pytanie w dzisiejszym spotkaniu. W takim razie uderzmy w konkret. PROHIBITA 2013. Jesteśmy gdzieś tak, minęliśmy połowę roku. Jakie są plany na drugą połowę roku?
O, bardzo ambitne, dużo książek w przygotowaniu. Kolejna powieść takiego blogera pod tytułem Berek. Wydaje się, że może być ciekawa. Będzie na pewno bardzo głośna książka Ganganowicza, Wznowienie po latach człowieka, który mówił, że nie wie, jak to jest zabijać ludzi, bo zabijał tylko komunistów. Będzie audiobook Hazlitta, Cofnięcia czasu, powieści, którą już być może większość ze słuchaczy albo część ze słuchaczy słuchała, czy czytała, posłuchać będzie miała okazję.
Czytała.
Będzie też Salazara Rewolucja pokojowa, twojego sąsiada z zamiedzy, można powiedzieć z Portugalii, który w ciągu roku potrafił, w 1928 roku został premierem. W ciągu roku, zmniejszając zatrudnienie w administracji, zdołał zrównoważyć budżet, to po pierwsze, i w 80% zmniejszyć zadłużenie Portugalii, a w 30 latach przywrócił parytet złota, czego się nikomu nigdy w XX wieku...
Wtedy jeszcze nie byliśmy sąsiadami, ale teraz się Portugalia pozbywa złota, z tego co wiem.
Tak, ale na przykład minister Rostowski myślę, że mógłby się zainteresować postacią i na przykład
Oj, jest tyle rzeczy pięknych, którymi mógłby się minister Rostowski zainteresować, że aż zabrakłoby kadencji.
tak, żeby tutaj, prawda, jakieś tam nie zmieniać ustaw o jakieś tam ten, tylko po prostu, że można jednocześnie i zmniejszyć deficyt, i zmniejszać zatrudnienie w biurokracji i z całą pewnością państwo przeżyje bez tych biurokratów i gospodarka sobie poradzi bez tego centralnego planowania. Kolejne książki to są, jeszcze ich jest kilka, nie wiem, czy wymieniać, czy nie wymieniać.
Najważniejszą.
Najważniejsza, najlepszy prezent na święta to może będzie własna książka, ale to jeszcze cały czas już właściwie jest w zapowiedziach nawet, ale ponieważ jak to się mówi, szewc bez butów, więc ja wydaję innym, a samemu nie mam czasu skończyć, to jest, wydaje mi się, że będzie to biografia, znaczy to będzie biografia i wydaje mi się, że o najwybitniejszym polityku XX wieku, jaki był w warunkach demokratycznych, bo ile Salazar sprawował władzę autorytarnie, generał Franco Również, już nie mówiąc o generale Pinochecie, czyli takich ikonach prawicy, czy w Finlandii marszałek Mannerheim.
Najlepszy prezent na święta. Okej.
O tyle była taka postać jak Eamon de Valera, polityk irlandzki, który potrafił w warunkach nawet demokracji wprowadzić całkiem ciekawe rozwiązania i które, co więcej, o ile Salazar i cały ustrój nowego państwa portugalskiego upadł wraz z jego śmiercią, Franco podobnie. Ten polityk, o którym ja napisałem, czy piszę, to jest polityk, który dziedzictwo jego, mimo że on umarł w 1975 roku, jest obecne do dzisiaj, bo gdyż jedna z głównych partii politycznych Finlandii, Fianna Fáil, czyli Żołnierze Przeznaczenia, są do dzisiaj jedną z najbardziej kluczowych, pozostających przy władzy. Od 2011 roku z Kretenem osiągnęli najgorszy wynik wyborczy, ale powiedzmy jest to jakieś tam załamanie i wydaje się, że są w stanie się do tego podnieść. Dwa referenda, w których Irlandczycy powiedzieli nie Unii Europejskiej, to było jak nic innego, jak właśnie dziedzictwo tegoż polityka, który napisał konstytucję i zapisał, że każda umowa międzynarodowa ma być ratyfikowana przez naród, gdyż naród jest trudniej przekupić niż polityków. I to dotyczyło głównie stosunków i relacji irlandzko-brytyjskich. Tym niemniej pokazało to, że Irlandia dwukrotnie powstrzymała postęp do Zjednoczonej Europy. Ojciec Święty Pius XII swego czasu powiedział, że konstytucja, którą napisał właśnie ten polityk Eamon de Valera, była pisana ręką Boga, a dla już takich w ogóle fundamentalistów katolickich, lefebrystów, mogę zdradzić, że jako prezydent kraju Eamon de Valera służył do mszy arcybiskupowi Marcelemu Lefebvre'owi, który odprawiał oczywiście mszę trydencką, także to jest postać z pewnością nietuzinkowa, a już na koniec mogę dodać, że żaden inny polityk europejski nie był na scenie politycznej tak długo, jak właśnie tenże Eamon de Valera, który pierwszy raz prezydentem, co prawda nieuznawanej przez zdecydowaną większość państw Europy Republiki Irlandzkiej został w 1918 roku, a oddawał urząd w 1973 i był przez te lata 14 lat prezydentem, ponad 19 lat premierem niezależnego państwa irlandzkiego Eire, a potem już Republiki Irlandzkiej. Także jest to nietuzinkowa postać i o ile wielu polskich prawicowców chce się wzorować na generale Franco, czy Salazarze, czy właśnie Pinochecie, dla niektórych środowisk jest to też jakaś ikona, a nie dostrzegają bliższego wzorca, który mógłby być, wydaje mi się, że Z perspektywy takiej nawet czysto realiów politycznych bliższą aniżeli te wymienione wcześniej postacie.
Czyli na święta życzymy ci, żeby PROHIBITA wreszcie wydała twoją książkę.
No, książka jest praktycznie gotowa, ale ponieważ ciągle są jakieś nowe projekty, to nie ma czasu niestety, ale może kiedyś skończę. No,
To jest takie życzenie świąteczne, to się musi spełnić. W sierpniu, jak się składa życzenia świąteczne, no to już nie ma przeprosin.
miejmy nadzieję.
Dziękuję bardzo za wywiad, dziękuję bardzo za spotkanie.
Dziękuję.